Hej, siemanko, z tej strony Mutu. Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj pójdę sobie do Seby, będziemy sobie testować jakąś pizzę. Nowa pizzeria powstała Bianco. Patrzyłem, tam ceny mają całkiem spoko. Tanie są pizze, także zamówimy sobie pewnie z tamtej pizzerii coś. Zobaczymy, czy Seba coś schudł. Także ja sobie idę do niego i zapraszam. No ja już jestem u Seby, witam Cię, Sebastianie. Co tam u Ciebie słychać?
No dobrze.
Dzisiaj wolne?
No.
Schudłeś coś?
Nie. <laughs>
Ile mam? Ze 40 kg nadwagi pewnie.
No tak gdzieś, no.
I ja mam, kurde, z 15, także nie możemy tak często jeść tych fast foodów, tylko raz w tygodniu maksimum.
No.
Bo kurde, niebezpieczne to dla ciebie. Jeszcze te mocne kawy pijesz?
No. Piję, piję.
Ogólnie patrzyłem, przetestowaliśmy już wszystkie kebaby w Kielcach, także dzisiaj może sobie zamówimy pizzę, co ty na to?
Może być.
Widziałem, nowa pizza powstała Bianco w Kielcach, także tam całkiem tanie pizze są, także zobaczymy sobie i zamówimy, także zapraszamy za chwilę. Dobra, moi drodzy, my sobie zamówiliśmy naszą pizzę właśnie z pizzerii Bianca. Zamówiliśmy sobie tą carbonarę 42 cm za 33 zł, więc całkiem spoko cena, niedrogo. I tutaj są takie składniki jak sos śmietankowy, mozzarella, boczek, cebula czerwona, parmezan. Także jak widzimy, całkiem spoko składniki. No i tutaj jeszcze kupiłem do testu taki sos czosnkowy, sobie przetestujemy do tej pizzy. No i oczywiście kolka, także poczekamy 45 minut i zapraszamy. Dobra, nasza pizza jest już gotowa, tutaj Sebastian przyniósł. Zobaczcie, jaka wielka carbonara. Właśnie z Bianco pizza. Otwieramy i widzimy i składniki, lekko przypieczona po bokach. I co? Sebastian tutaj już talerzyki wstawił. To co, bierzemy po kawałku. Zobaczymy, jak tutaj. O, takie cieniutkie ciasto, leciutko opada, nieźle. No i tutaj zobaczmy sobie składniki. Cebula, boczek, ciekawe czy chrupki, ser, Cebula, boczek, ser i chyba sos pomidorowy pod spodem. Chyba tylko tyle. Ale tanio zapłaciliśmy, bo tylko 33 zł. Chyba jakoś tak, nie?
No.
Także niedużo i mamy 45.
Zobaczymy, no, spróbujemy.
Próbujemy, jak to smakuje. O, tutaj z sosikiem czosnkowym. Heinz.
No, okej.
Też sobie posmaruję. O, Sebastian już tutaj je. I zobaczymy, czy ta nowa pizzeria jest coś warta, czy nie.
No tak sobie. Nie za takie.
Taka średnia.
Mhm.
Nie za dużo składników tu jest, nie?
No.
No, ale tutaj nie ma co wymagać za tą cenę też. Dobra, to sobie ja teraz spróbuję kawałeczek. Ciepła. Chrupkie ciasto. Świeże składniki. Czuć tą cebulkę. Czuć boczuś. Powiem wam, że mi smakuje akurat. Mogłoby tu być jeszcze więcej składników. By była jeszcze lepsza, ale to jakieś pieczarki do tego jeszcze, o, to by było super. Ale to jest, myślę, wystarczające. Zobaczmy sobie jeszcze ciasto, czy nie jest tutaj spalone. Troszeczkę. Troszeczkę jest tutaj spalone, no i tutaj już widzimy, jest nasiągnięta. Ale to nie jest poważny jakiś minus. No tutaj widzimy, niektóre kawałeczki są leciutko przypalone. Zobaczmy sobie jeszcze tu. Nie, no nie ma tragedii ogólnie. Leciutko nasiągnięta, ale w smaku powiem wam, że mi smakuje akurat. Fajnie się ciągnie ten ser. Weź chyba drugi kawałek. Widzimy, lekko opada, ale jest naprawdę spoko. Boki tutaj mamy grubsze po bokach. O kur... No tutaj <clears throat> Sebastian jeszcze sobie rozsmarowuje. Spróbujemy.
Dobrze.
No. Nie jest najlepsza, no ale
Dla ciebie może być.
na 6 może być, więcej nie.
6 na 10?
No.
Powiem wam, że mi nawet smakuje, nawet ósemkę mogę dać. Także ogólna ocena tej pizzy to będzie 7 na 10, także nie jest źle. Tanie ceny, naprawdę niskie ceny. No i w smaku także jest ok. Nie ma się za bardzo do czego przyczepić. Także tyle. Jeśli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej.